Dziennik Ustaw Rzeczypospolitej Polskiej Warszawa, dnia drugiego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Po. Trzy Obwieszczenie Prezesa Rady Ministrów z dnia trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w sprawie ogłoszenia jednolitego tekstu rozporządzenia Rady Ministrów w sprawie utworzenia, organizacji i trybu działania Komisji Kodyfikacyjnej Prawa Karnego punkt pierwszy na podstawie artykułu szesnastego ustawy trzy ustawy z dnia dwudziestego lipca dwa tysiące roku o ogłaszaniu aktów normatywnych i niektórych innych aktów prawnych Dziennik Ustaw z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Pozycja punkt pierwszy ogłasza się w załączniku do niniejszego obwieszczenia jednolity tekst rozporządzenia Rady Ministrów z dnia szesnastego grudnia dwa tysiące trzeciego roku w sprawie utworzenia, organizacji i trybu działania Komisji Kodyfikacyjnej Prawa Karnego Dziennik Ustaw pozycja punkt dziewiąty z uwzględnieniem zmian wprowadzonych punkt pierwszy rozporządzeniem Rady Ministrów z dnia dwudziestego piątego stycznia dwa tysiące szóstego roku zmieniającym rozporządzenie w sprawie utworzenia, organizacji i trybu działania Komisji Kodyfikacyjnej Prawa Karnego Dziennik Ustaw pozycja punkt trzeci, punkt drugi rozporządzeniem Rady Ministrów z dnia dziewiątego marca dwa tysiące dziesiątego roku zmieniającym rozporządzenie w sprawie utworzenia, organizacji i trybu działania Komisji Kodyfikacyjnej Prawa Karnego Dziennik Ustaw pozycja punkt szósty, punkt trzeci rozporządzeniem Rady Ministrów z dnia piątego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku zmieniającym rozporządzenie w sprawie utworzenia, organizacji i trybu działania Komisji Kodyfikacyjnej Prawa Karnego Dziennik Ustaw pozycja punkt ósmy. Punkt drugi podany w załączniku do niniejszego obwieszczenia tekst jednolity rozporządzenia nie obejmuje punkt pierwszy paragraf dwa rozporządzenia Rady Ministrów z dnia dwudziestego piątego stycznia dwa tysiące szóstego roku zmieniającego rozporządzenie w sprawie utworzenia, organizacji i trybu działania Komisji Kodyfikacyjnej Prawa Karnego Dziennik Ustaw pozycja punkt trzeci, który stanowi paragraf punkt drugi rozporządzenie wchodzi w życie z dniem ogłoszenia. Punkt drugi paragraf dwa i paragraf trzy rozporządzenia Rady Ministrów z dnia dziewiątego marca dwa tysiące dziesiątego roku zmieniającego rozporządzenie w sprawie utworzenia, organizacji i trybu działania Komisji Kodyfikacyjnej Prawa Karnego Dziennik Ustaw pozycja punkt szósty, które stanowią paragraf punkt drugi przepisy rozporządzenia mają zastosowanie do wypłacania miesięcznego zryczałtowanego wynagrodzenia za udział w pracach komisji oraz świadczeń wynikających z przepisów w sprawie wysokości oraz warunków ustalania należności przysługujących pracownikowi zatrudnionemu w państwowej lub samorządowej jednostce sfery budżetowej z tytułu podróży służbowej na obszarze kraju. Punkt pierwszy przewodniczącemu komisji myślnik od dnia szesnastego listopada dwa tysiące dziewiątego roku. Punkt drugi zastępcy przewodniczącego komisji oraz członkom komisji myślnik od dnia drugiego grudnia dwa tysiące dziewiątego roku. Paragraf punkt trzeci rozporządzenie wchodzi w życie z dniem ogłoszenia. Punkt trzeci paragraf dwa rozporządzenia Rady Ministrów z dnia piątego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku zmieniającego rozporządzenie w sprawie utworzenia, organizacji i trybu działania Komisji Kodyfikacyjnej Prawa Karnego Dziennik Ustaw pozycja punkt ósmy, który stanowi paragraf punkt drugi rozporządzenie wchodzi w życie z dniem następującym po dniu ogłoszenia. Prezes Rady Ministrów Dictus Dziennik Ustaw myślnik dwa myślnik rozporządzenie Rady Ministrów z dnia szesnastego grudnia dwa tysiące trzeciego roku. Po.
Czy załącznik do obwieszczenia Prezesa Rady Ministrów z dnia trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Pozycja punkt trzeci w sprawie utworzenia, organizacji i trybu działania Komisji Kodyfikacyjnej Prawa Karnego na podstawie artykułu A i artykułu piętnaście ustawy dwa ustawy z dnia ósmego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. O Radzie Ministrów Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Pozycja tysiąc pięćdziesiąt i punkt trzeci zarządza się, co następuje. Paragraf punkt pierwszy punkt pierwszy przy Ministrze Sprawiedliwości tworzy się Komisję Kodyfikacyjną Prawa Karnego, zwaną dalej Komisją. Paragraf punkt drugi w skład komisji wchodzą: punkt pierwszy przewodniczący komisji, punkt drugi zastępca przewodniczącego komisji, punkt trzeci punkt drugi członkowie komisji w liczbie od ośmiu do czternastu osób, punkt czwarty sekretarz komisji. Paragraf punkt trzeci punkt trzeci punkt pierwszy przewodniczącego komisji powołuje i odwołuje prezes Rady Ministrów na wniosek ministra sprawiedliwości. Punkt drugi zastępcę przewodniczącego komisji oraz członków komisji powołuje i odwołuje prezes Rady Ministrów na wniosek ministra sprawiedliwości zgłoszony po zasięgnięciu opinii przewodniczącego komisji. Punkt trzeci osoby, o których mowa w ustawie jeden i są powoływane spośród wybitnych przedstawicieli nauki i praktyki prawa karnego. Punkt czwarty sekretarza komisji, jako swojego przedstawiciela w komisji, powołuje i odwołuje minister sprawiedliwości po zasięgnięciu opinii przewodniczącego komisji, spośród pracowników Ministerstwa Sprawiedliwości lub sędziów i prokuratorów delegowanych do Ministerstwa Sprawiedliwości. Paragraf punkt czwarty punkt czwarty członkowie komisji, jej przewodniczący, zastępca przewodniczącego oraz sekretarz są powoływani na czas niemyślnik oznaczony. Paragraf punkt piąty uchylony. Punkt piąty paragraf punkt szósty punkt pierwszy do zadań komisji należy: punkt pierwszy przygotowywanie założeń i ogólnych kierunków zmian w prawie karnym materialnym, procesowym i wykonawczym, w prawie karnym skarbowym oraz w prawie o wykroczeniach, na podstawie bieżącej analizy orzecznictwa i piśmiennictwa w zakresie stosowania przepisów kodeksu karnego, kodeksu postępowania karnego, kodeksu karnego wykonawczego, kodeksu karnego skarbowego, kodeksu wykroczeń, kodeksu postępowania w sprawach o wykroczenia oraz ustawy o odpowiedzialności podmiotów zbiorowych za czyny zabronione pod groźbą kary. Punkt drugi opracowywanie projektów aktów normatywnych, w tym niezbędnych aktów wykonawczych, o podstawowym znaczeniu dla systemu prawa karnego materialnego, procesowego i wykonawczego, prawa karnego skarbowego oraz prawa o wykroczeniach, z uwzględnieniem zadań wynikających z potrzeb harmonizacji prawa polskiego z prawem Unii Europejskiej. Punkt pierwszy w brzmieniu ustalonym przez paragraf jeden punktu jeden rozporządzenia Rady Ministrów z dnia dwudziestego piątego stycznia dwa tysiące szóstego roku, zmieniającego rozporządzenie w sprawie utworzenia, organizacji i trybu działania Komisji Kodyfikacyjnej Prawa Karnego Dziennik Ustaw Pozycja punkt trzeci, które weszło w życie z dniem dwudziestego szóstego stycznia dwa tysiące szóstego roku. Punkt drugi w brzmieniu ustalonym przez paragraf jeden punktu jeden rozporządzenia Rady Ministrów z dnia dziewiątego marca dwa tysiące dziesiątego roku, zmieniającego rozporządzenie w sprawie utworzenia, organizacji i trybu działania Komisji Kodyfikacyjnej Prawa Karnego Dziennik Ustaw Pozycja punkt szósty, które weszło w życie z dniem siedemnastego marca dwa tysiące dziesiątego roku.
Punkt trzeci w brzmieniu ustalonym przez paragraf jeden punktu dwa rozporządzenia, o którym mowa w odnośniku punkt pierwszy punkt czwarty w brzmieniu ustalonym przez paragraf jeden punktu jeden rozporządzenia Rady Ministrów z dnia pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, zmieniającego rozporządzenie w sprawie utworzenia, organizacji i trybu działania Komisji Kodyfikacyjnej Prawa Karnego Dziennik Ustaw pozycja punkt ósmy, które weszło w życie z dniem trzynastego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Punkt piąty przez paragraf jeden punktu cztery rozporządzenia, o którym mowa w odnośniku punkt pierwszy Dziennik Ustaw myślnik trzy myślnik P O S. Punkt drugi Komisja ocenia przedstawione przez Ministra Sprawiedliwości projekty aktów prawnych opracowane przez inne uprawnione podmioty, zawierające przepisy prawne z zakresu, o którym mowa w ustawie jeden punktu, w szczególności w aspekcie ich zgodności z podstawowymi kierunkami dokonywanych zmian w systemie prawa. Punkt trzeci Komisja sporządza opinie w przedstawionych przez Ministra Sprawiedliwości kwestiach prawnych budzących wątpliwości w zakresie, o którym mowa w ustawie jeden lub punkt drugi paragraf punkt siódmy punkt pierwszy Komisja wykonuje swoje zadania na posiedzeniach plenarnych lub na posiedzeniach zespołów problemowych. Punkt drugi uchylony. Punkt szósty punkt trzeci Obsługę organizacyjną myślnik biurową komisji zapewnia sekretariat komisji. Paragraf punkt ósmy punkt pierwszy Zespoły problemowe powołuje przewodniczący komisji. Punkt drugi Zespoły problemowe powołuje się na stałe lub na czas oznaczony albo do wykonania określonego zadania. Punkt trzeci Przewodniczący komisji ustala skład zespołu problemowego spośród członków komisji oraz powołuje przewodniczącego zespołu problemowego. Punkt czwarty Funkcję przewodniczącego zespołu problemowego może pełnić przewodniczący komisji, zastępca przewodniczącego komisji lub członek komisji. Paragraf punkt dziewiąty Przewodniczący komisji. Punkt pierwszy sprawuje ogólne kierownictwo nad pracami komisji. Punkt drugi punkt siódmy przydziela zadania członkom komisji oraz zespołom problemowym, w szczególności w zakresie opracowania projektów aktów normatywnych. Punkt trzeci może zapraszać do udziału w pracach albo na posiedzenia komisji lub zespołów problemowych przedstawicieli nauki lub praktyki prawniczej spoza składu komisji, posiadających wiedzę przydatną do rozstrzygnięcia poszczególnych zagadnień prawnych. Punkt czwarty zleca opracowanie stosownych opinii członkom komisji lub innym przedstawicielom nauki i praktyki prawniczej albo osobom posiadającym wiadomości specjalistyczne w innych dziedzinach wiedzy. Punkt piąty kieruje na posiedzenia plenarne komisji projekty aktów normatywnych i opinie przyjęte przez zespoły problemowe. Punkt szósty przedstawia ministrowi sprawiedliwości projekty aktów normatywnych i opinie rozpatrzone i przyjęte przez komisję na posiedzeniach plenarnych. Punkt siódmy punkt ósmy zwraca się do ministra sprawiedliwości o skierowanie do konsultacji projektów przyjętych przez komisję. Paragraf punkt dziesiąty Zastępca przewodniczącego komisji. Punkt pierwszy zastępuje przewodniczącego komisji w razie jego nieobecności. Punkt drugi wykonuje czynności powierzone mu przez przewodniczącego komisji. Paragraf punkt pierwszy Przewodniczący zespołu problemowego. Punkt pierwszy kieruje pracami zespołu problemowego. Punkt drugi wykonuje czynności powierzone mu przez przewodniczącego komisji. Paragraf punkt drugi Sekretarz komisji. Punkt pierwszy organizuje pracę komisji. Punkt drugi podejmuje decyzje finansowe w zakresie prac komisji. Punkt trzeci kieruje sekretariatem komisji. Punkt czwarty koordynuje współpracę komisji z ministrem sprawiedliwości. Punkt szósty przez paragraf jeden punktu dwa rozporządzenia, o którym mowa w odnośniku punkt czwarty punkt siódmy w brzmieniu ustalonym przez paragraf jeden punktu trzy lit.
A rozporządzenia, o którym mowa w odnośniku punkt czwarty punkt ósmy w brzmieniu ustalonym przez paragraf jeden punktu trzy lit. Do rozporządzenia, o którym mowa w odnośniku punkt czwarty Dziennik Ustaw myślnik cztery myślnik P O S. Paragraf punkt trzeci punkt pierwszy Minister Sprawiedliwości informuje przewodniczącego Komisji o przebiegu prac Rady Ministrów, Sejmu i Senatu nad projektami przygotowanych przez Komisję Założeń i ogólnych kierunków zmian, o których mowa w paragraf sześć ustawie jeden punktu oraz przyjętych przez nią projektach aktów normatywnych. Punkt drugi. Na podstawie upoważnienia udzielonego przez Ministra Sprawiedliwości osoby wymienione w paragraf A biorą udział w dalszych pracach legislacyjnych nad projektami, o których mowa w ustawie punkt pierwszy paragraf punkt czwarty punkt pierwszy punkt dziewiąty koszty związane z działaniem komisji pokrywane są z części trzydzieści siedem budżetu państwa myślnik Sprawiedliwość w ramach planu dochodów i wydatków Ministerstwa Sprawiedliwości. Punkt drugi. Na finansowanie prac komisji mogą być kierowane także środki pochodzące z pomocy zagranicznej, przyznane Ministrowi Sprawiedliwości na podstawie odrębnych przepisów. Punkt trzeci uchylony. Punkt dziesiąty paragraf A. Punkt pierwszy punkt pierwszy punkt drugi Przewodniczącemu komisji, zastępcy przewodniczącego komisji oraz członkom komisji przysługuje za udział w pracach komisji miesięczne zryczałtowane wynagrodzenie w wysokości punkt pierwszy dziesięć zero myślnik przewodniczącemu komisji, punkt drugi osiem tysięcy pięćset myślnik zastępcy przewodniczącego komisji, punkt trzeci trzy tysiące pięćset myślnik członkom komisji. Punkt drugi uchylony. Punkt trzeci, punkt trzeci, punkt czwarty osobom wymienionym w ustawie jeden przysługują świadczenia z tytułu podróży służbowej na obszarze kraju wynikające z przepisów w sprawie wysokości oraz warunków ustalania należności przysługujących pracownikowi, który jest zatrudniony w państwowej lub samorządowej jednostce sfery budżetowej. Punkt czwarty. Za opracowania zlecane w trybie paragraf dziewięć punktu cztery osoby wymienione w tym przepisie, z wyjątkiem członków komisji, mogą otrzymywać honoraria na podstawie stosownej umowy w wysokości zaproponowanej przez sekretarza komisji i akceptowanej przez ministra sprawiedliwości. Punkt piąty. W wyjątkowych przypadkach, uzasadnionych rozmiarem opracowania, w szczególności kodyfikacyjnym charakterem projektowanej ustawy, honorarium, na podstawie umowy akceptowanej przez ministra sprawiedliwości, może być przymyślnik znany autorowi należącemu do składu komisji. Paragraf punkt piąty. Obsadę kadrową sekretariatu komisji, odpowiednie pomieszczenia oraz obsługę techniczną komisji zapewnia Ministerstwo Sprawiedliwości. Paragraf punkt szósty. Rozporządzenie wchodzi w życie z dniem pierwszego stycznia dwa tysiące czwartego roku. Punkt dziewiąty. W brzmieniu ustalonym przez paragraf jeden punktu cztery rozporządzenia, o którym mowa w odnośniku punkt czwarty punkt dziesiąty przez paragraf jeden punktu dwa lit. Rozporządzenia, o którym mowa w odnośniku punkt drugi punkt pierwszy dodany przez paragraf jeden punktu trzy rozporządzenia, o którym mowa w odnośniku punkt drugi punkt drugi w brzmieniu ustalonym przez paragraf jeden punktu pięć lit. A rozporządzenia, o którym mowa w odnośniku punkt czwarty punkt trzeci przez paragraf jeden punktu pięć lit. Do rozporządzenia, o którym mowa w odnośniku punkt czwarty punkt czwarty w brzmieniu ustalonym przez paragraf jeden punktu pięć lit. Z rozporządzenia, o którym mowa w odnośniku punkt czwarty.